Leżała tam kobieta na trójce, no i ona ją coś przebierała i woła tak: Pani Kasiu, Pani Kasiu, pani idzie, pani zobaczy, ty, chodź tu, zobacz. Złapała za ten rozrusznik i tak, co ona tu ma? <laughs> A Władzia.
Jesień życia powinna kojarzyć się ze spokojem, z poczuciem bezpieczeństwa, opieką, godnością. Tymczasem rzeczywistość bardzo często wygląda inaczej. Osoby starsze bywają spychane na margines, traktowane jak problem, jak ktoś, kogo najchętniej oddaje się gdzieś dalej, byle nie musieć patrzeć na starość z bliska. Do tego dochodzi samotność, cicha, przytłaczająca, codzienna. W teorii dom opieki ma być odpowiedzią na te problemy. Ma dawać spokój, opiekę, poczucie, że ostatnie lata życia są przeżywane godnie. Dlaczego o tym mówię? Bo historia z dwa tysiące siódmego roku pokazała, jak bardzo ten obraz potrafi pęknąć. Dom, który miał zapewniać bezpieczeństwo i szacunek, stał się miejscem budzącym grozę. Mowa o domu opieki rekonwalescencyjno-socjoterapeutycznym w Radości, gdzie w grudniu dwa tysiące siódmego roku ujawniono bestialskie traktowanie podopiecznych. Dom opieki rekonwalescencyjno-socjoterapeutyczny w podwarszawskiej Radości powstał z inicjatywy Fundacji Betania i był placówką prywatną. Na papierze wszystko wyglądało dobrze. Miejsce uchodziło za popularne wśród rodzin, które szukały opieki dla swoich bliskich. Jednym z głównych argumentów były niskie koszty pobytu. Ośrodek reklamowano wręcz jako najtańszy dom opieki z fachową obsługą. W dwa tysiące siódmym roku miesięczny pobyt kosztował od tysiąca do tysiąca pięciuset złotych. Rodziny dopłacały dodatkowo za leki, pieluchy i inne potrzebne rzeczy. Dom nie był też przepełniony. Według doniesień prasowych przebywało tam około dwudziestu pensjonariuszy. Na pierwszy rzut oka spokojne miejsce na jesień życia. Tyle, że ten obraz okazał się tylko fasadą. W grudniu dwa tysiące siódmego roku wyszło na jaw, że za niską ceną kryła się równie nisko wyceniona jakość opieki. I to w najbardziej brutalnym znaczeniu tego słowa. Ta sprawa prawdopodobnie nigdy nie wyszłaby na światło dzienne, gdyby nie Łukasz K. Mężczyzna był poborowym, wcześniej studentem Politechniki. Od września dwa tysiące siódmego roku odrabiał w tym domu opieki zasadniczą służbę wojskową, bo przez jej nieodbycie miał problemy ze znalezieniem pracy. Sam podkreślał, że sprzeciwiał się przemocy i nie chciał iść do normalnego wojska. Praca z osobami starszymi miała być połączeniem czegoś pożytecznego z czymś, co dawało mu satysfakcję.
Łukasz pomagał pensjonariuszom, widział codzienne życie domu i w pewnym momencie zaczął rejestrować to, co działo się za drzwiami sal. Do redakcji Gazeta Polska trafiły od niego nagrania, na których było widać sceny przemocy wobec schorowanych, niedołężnych ludzi. Seniorzy często całkowicie zależni od innych byli poniżani, szarpani, bici i wyzywani. Sprawczyniami były osoby, które miały się nimi opiekować. Jesteś tu, bo twój mąż cię zostawił dla kochanki. Gnijesz. Umierasz. To słowa jednej z opiekunek. Kiedy media zainteresowały się sprawą, poznaliśmy też historię Łukasza K. Opowiadał, że już pierwszego dnia podczas wprowadzania go w obowiązki usłyszał od kierowniczki placówki Katarzyny Z. zdanie. Nie jest ważne, czego oni chcą. Muszą robić to, co im się każe. Jak mówił, od razu zobaczył, że w tym domu dzieje się źle. Pensjonariusze byli traktowani pogardliwie, bez szacunku, jak problem do obsłużenia, a nie jak ludzie. Łukasz wspominał, że już w pierwszym dniu widział, jak seniorów karmiono na siłę, jak rzucano ich na krzesła i jak poniżano ich słownie. Z jego relacji wynikało, że zdarzało się nawet bicie, otwartą dłonią w twarz. To nie były pojedyncze incydenty. To był sposób funkcjonowania tego miejsca. Z opowieści Łukasza i innych świadków wyłaniał się przerażający obraz codzienności. Gdy jedna ze starszych kobiet szła zbyt wolno korytarzem, dostawała kopniaka w pośladki. Osoby z niepełnosprawnością intelektualną nazywano wprost debilami, a otyłych pensjonariuszy porównywano do samicy świni. Pracownice domu opieki w Radości nie były wykwalifikowanymi pielęgniarkami. Były to osoby bez odpowiedniego przygotowania, często bez doświadczenia w pracy z seniorami. W czasie, gdy wybuchła afera, zatrudnionych było około pięciu opiekunek. Zarabiały około siedemset złotych na rękę. W dwa tysiące siódmym roku była to pensja minimalna. Mówiono o dużej rotacji personelu. Niewiele osób chciało tam pracować za takie pieniądze i przy takiej ilości obowiązków. Najbardziej wstrząsające były relacje o tym, że część opiekunek miała nawet licytować się między sobą, kiedy umrze jedna z podopiecznych, pani Władysława. Był ranek trzydziestego pierwszego października. Przed siódmą rano seniorka dostała ciepłą herbatę. Siedząc na krześle, zaczęła charczeć, mówić niewyraźnie i tracić kontakt. Zamiast natychmiastowej reakcji, wezwania lekarza, karetki, udzielenia pomocy, opiekunki miały się tylko przyglądać sytuacji, a po wszystkim padł komentarz.
Akurat trafiła na święto zmarłych. Wybuch afery po publikacji nagrań sprawił, że media zaczęły dokładniej przyglądać się temu, co działo się w domu opieki. To, co wychodziło na jaw, było przerażające. Okazywało się, że karano także osoby, które niekontrolowanie się moczyły. Zamiast otrzymać opiekę, słyszały wyzwiska i upokorzenia. Jedna z pensjonariuszek, która odebrała list, miała zostać dotkliwie pobita. Innym zabierano maskotki czy drobne, ważne dla nich przedmioty jako karę za rzekomo złe zachowanie. Osoby ruchliwe z niepełnosprawnością intelektualną zmuszano do stania po dwie godziny pod ścianą. Pan Łukasz K. mówił wprost, że ofiarami byli głównie ci, którzy nie rokowali, byli bardzo chorzy, mieli odleżyny, byli wolni, zniedołężniali. Ci, którzy mieli jeszcze siłę i potrafili się buntować, zostawiani byli raczej w spokoju. Kierowniczka ośrodka, Katarzyna Z., oficjalnie udawała, że nic złego się nie dzieje. Dziennikarze, którzy przyjeżdżali na miejsce, widzieli uporządkowane sale, czystość, uśmiechniętych pensjonariuszy. Na dokumentowanie pracy domu nie wyrażano jednak zgody. Pracujemy na pełnych obrotach od szóstej rano do wieczora. Nawet Ukrainki zrezygnowały z tak ciężkiej pracy za tak małe pieniądze. Kobieta atakowała też Łukasza K., zarzucając mu hipokryzję. Zamiast normalnie pracować i wykonywać polecenia, miał rzekomo pisać donosy. Pytała retorycznie. Gdzie jego gołębie serce? Dlaczego nie reagował, jeśli widział takie rzeczy? Przedstawiciele placówki w oficjalnych wypowiedziach zapewniali, że w domu nie dochodzi do żadnych nadużyć, a opiekunki wypełniają swoje obowiązki wzorowo. Władze fundacji również twierdziły, że nigdy nie miały sygnałów o nieprawidłowościach, a wobec Łukasza zapowiadały złożenie zawiadomienia do prokuratury za zatajenie nagrań. Sam Łukasz zrezygnował z pracy po dwóch miesiącach. Wiedział, że grozi mu przez to odsiadka, bo odrabianie służby w domu opieki było dla niego alternatywą dla wojska i więzienia. Chciał odejść wcześniej, ale dawał sobie czas. W listopadzie dwa tysiące siódmego roku powiedział jednak dość. Wolę iść do więzienia, niż pójść tam jeszcze raz, mówił później w mediach. Czy bliscy naprawdę niczego nie widzieli? Czy kapelan, rodziny i inni pracownicy nie dostrzegali problemu? Na te pytania nigdy nie padła jasna odpowiedź. Warto przy tym powiedzieć coś, co może zabrzmieć brutalnie, ale często przejawia się w relacjach pracowników domów opieki. Bywa tak, że rodziny, oddając seniorów do takiej placówki, przestają się nimi realnie interesować. Traktują to miejsce jak przechowalnię, jak sposób na pozbycie się problemu. Starsze osoby zostają same, Miesiącami nikt ich nie odwiedza. Święta, urodziny, imieniny spędzają w ciszy, bez bliskich, w poczuciu totalnej samotności. Z czasem wszyscy pensjonariusze trafili do innych placówek. Na jaw zaczęły wychodzić kolejne fakty. Okazało się, że Łukasz K. już wcześniej próbował zgłaszać nieprawidłowości. Napisał pismo do Wojewódzkiego Urzędu Pracy. Wskazywał, że jest świadkiem złego traktowania seniorów i prosił o przeniesienie, bo psychicznie nie daje sobie z tym rady. Owszem, przeprowadzono kontrolę, ale skupiono się głównie na kwestiach zatrudnienia mężczyzny. Nie stwierdzono jednak żadnych uchybień formalnych, sprawę przekazano do prokuratury i przesłuchano Łukasza. Chciał po prostu zmienić miejsce odrabiania służby. Łukasz tłumaczył w mediach, że w momencie składania pierwszych zeznań nie miał jeszcze żadnych filmów. Miał też wrażenie, że traktuje się go jako kogoś, kto kombinuje, by uniknąć służby. Dlatego później postanowił zebrać dowody i dopiero wtedy, kiedy miał nagrania, przekazał je mediom. Chciałem mieć dowody, żeby nie mówiono mi znowu, że coś sobie wymyśliłem, że coś mi się pomieszało. Chciałem, żeby wiedzieli, jaka jest rzeczywistość. W międzyczasie do mediów zaczęły wyciekać informacje, że dom opieki w Radości nie miał odpowiedniej rejestracji w Narodowym Funduszu Zdrowia. Formalnie oznaczało to, że państwowe instytucje miały bardzo ograniczone możliwości prowadzenia regularnych, systematycznych kontroli. Wielu specjalistów mówiło wtedy wprost: państwo ma słabe narzędzia, żeby na bieżąco sprawdzać, co naprawdę dzieje się w tego typu miejscach. Po wybuchu afery uruchomiono wszystkie możliwe procedury, zaczęto zapowiadać wzmożone kontrole. Jak zwykle, dopiero po fakcie. piątego marca dwa tysiące ósmego roku kierowniczce placówki Katarzynie Z postawiono zarzuty znęcania się nad sześcioma pensjonariuszkami oraz narażenia życia jednej z nich, ponieważ nie wezwała pogotowia w sytuacji zagrożenia życia. Groziło jej do pięciu lat pozbawienia wolności. Dom opieki został zamknięty, a na fundację nałożono karę dziesięciu tysięcy złotych za prowadzenie nierejestrowanego ośrodka. dziewiątego czerwca dwa tysiące ósmego roku akt oskarżenia objął już nie jedną, ale pięć osób. Prócz Katarzyny Z oskarżono dwie opiekunki, Annę G. i Sławomirę P. oraz dwóch mężczyzn, Rafała Z. i Kaspra J., którzy, podobnie jak Łukasz, odrabiali w placówce zasadniczą służbę wojskową. Cała piątka przyznała się do winy i zdecydowała się poddać karze, wnioskując o wyroki w zawieszeniu oraz o zadośćuczynienia. Te jednak ostatecznie przyznano tylko mężczyznom, którzy musieli zapłacić pięćset złotych. We wrześniu zapadł wyrok wobec Rafała Z. i Kaspra J. Pierwszy z nich usłyszał karę roku więzienia w zawieszeniu na cztery lata, drugi roku w zawieszeniu na pięć lat.
osiemnastego grudnia dwa tysiące ósmego roku sąd skazał dwie opiekunki. Anna G. otrzymała rok i osiem miesięcy więzienia w zawieszeniu, Sławomira P. półtora roku. Obu kobietom wymierzono też zakaz wykonywania zawodu opiekunki. W przypadku Anny G. na siedem lat, w przypadku Sławomiry P. na pięć. Zasądzono także obowiązek zapłaty zadośćuczynienia dla pokrzywdzonych pensjonariuszy. Obie kobiety również przeprosiły rodziny skrzywdzonych seniorów. Kierowniczka placówki nie była obecna na rozprawie, tłumacząc się problemami zdrowotnymi. Jej sprawę wyłączono do osobnego postępowania. dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dziewiątego roku zapadł wyrok także wobec niej. Katarzyna Z. została skazana na dwa lata więzienia w zawieszeniu na pięć lat z siedmioletnim zakazem wykonywania zawodu opiekunki. Nakazano jej również zapłatę na rzecz szpitala powiatowego w Iławie oraz poddanie się terapii przeznaczonej dla sprawców przestępstw. Ta sprawa wstrząsnęła opinią publiczną i pokazała, jak łatwo w domach opieki może dojść do nadużyć, kiedy brakuje nadzoru, ludzi oraz pieniędzy. Do dziś wiele takich placówek zmaga się z brakami kadrowymi, niskimi płacami i fatalną reputacją. Praca z osobami starszymi nie jest zwykłym etatem. To zajęcie, do którego trzeba mieć serce, empatię i niestety stalowe nerwy. I nigdy nie wolno zapominać, że za każdym łóżkiem i każdym nazwiskiem jest czyjaś mama, czyjś tata, czyjś dziadek lub babcia.